Witam wszystkich, z tej strony Tiger. Yy, tutaj dużo ludzi pisze na komentarzach, że jakaś melina, że znaleźliśmy jakieś mieszkanie, które jest meliną, gówno prawda. Tamto mieszkanie, które mieszkaliśmy, to akurat yy, yy, na po zlocie, no po prostu by podpisy fanów to i dlatego na ścianach było podpisane dla nas, żeby była pamiątka. I kurwa nie pierdolcie to, że to jest jakaś melina, czy coś chuj wie co, bo nie jest melina, kurwa. Ludzie, ogarnijcie się, co kurwa piszecie, co w ogóle, jakie ploty kurwa siejecie, bo to nie jest żadna melina. Mamy teraz nowe mieszkanie, które jest wyremontowane zajebiście przeze mnie. No i cieszę się z tego, że kurwa normalnie żyjemy, nie, nie tak jak w tamtym mieszkaniu kurwa, że niby melina, czy chuj wie co. Taka jest prawda. No i, i przestańcie pierdolić, że, że coś, że kurwa jakaś meli, melina, patologia kurwa, bo to jest dla mnie śmieszne, co kurwa piszecie, debile. Taka jest prawda. Jestem szczery do kurwa, do bólu. No i normalnie żyjemy jak powinniśmy żyć, jak normalni ludzie, którzy pracują, yy, robią yy, różne rzeczy typu yy, sprzątanie, pranie i inne rzeczy. To jest kurwa taka prawda, a nie to, że piszecie, że jakieś kurwa meliny, że no stop kurwa pijemy, bo gówno prawda kurwa. To jest taka prawda, że nie pijemy tylko w sobotę, niedzielę, jak jest weekend kurwa, to się napijemy piwa, czy tam nie wiem, z kimś się spotkamy, zrobimy jakąś lekki mały melanżyk, robimy w sobotę albo w niedzielę, albo piątek, w zależności jak, jak z ludźmi się ustawiamy. A tak to od poniedziałku do piątku się pracuje, kurwa, zapierdala, żeby hajs mieć, żeby na życie mieć, żeby mieć na, na wyremontowanie dalszego e, mieszkania na przykład. No przestańcie pierdolić, no szczególnie do hejterów to jest związane, do was kurwa, że pierdolicie jak śmiecie pieprzone, taka jest prawda. A z drugiej strony nie sprzedaliśmy kurwa konta i chuj ci w dupę wam hejterzy jebani, taka jest prawda. I z mojej strony to chyba wszystko z info tego, że to nie jest, to jest gówno prawda, co piszecie, że jakaś patologia, melina kurwa, bo sami jesteście meliną, patologią kurwa, jak sami piszecie, o sobie piszecie, nie o nas kurwa. Taka jest prawda. To jest szczera odpowiedź i aż do bólu. Miłego dnia kurwa życzę, no taka jest, że jak w jakimś sensie, w takim sensie, że możecie się wypkać kurwa, co piszecie, w dupie mam to wszystko kurwa, taka jest prawda.
No i z mojej strony wszystko. Wchodźcie na kanał YouTube, czyli Taki Kobra Oficjal jedenaście, to jest nasz oficjalny kanał. I jeszcze Face'a to, czyli takiego Tiger, sorry, bo się pomyliłem, Tiger Cobra Official. To jest nasz oficjalny face, żeby kurwa nie było, że my kurwa niby sprzedaliśmy i przestańcie kurwa wysyłać zdjęcia, że niby z kimś kurwa pisałem o sprzedaż kurwa face'a. Sami kurwa w szopotopie kurwa robicie, przerabiacie i wystawiacie i pierdolicie jak chuje. Taka jest prawda. No to jest z mojej strony wszystko. Pozdrawiam. Oglądajcie nasze następne filmiki, które naprawdę będą in, jeszcze lepsze w nowym mieszkaniu, w którym mieszkamy. Jest kurwa tak zajebiście niż kurwa tam co mieszkaliśmy. Taka jest prawda, bo tam jest stare były kamienice, a tu jest kurwa domek jednorodzinny kurwa, zajebisty. Pozdrawiam i miłego dnia. Elo.